Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Siergiej. Zapraszam was na dość nietypowy odcinek z GTA pod tytułem Jak zdobyć, ukraść, jak to woli, czołg w GTA Vice City. Nagrywam go dlatego, ponieważ po wpisaniu w YouTube'a hasła jak zdobyć czołg w GTA Vice City nie znalazłem żadnej sensownej odpowiedzi, dlatego filmik nie nagrywam. Jedyne, co potrzebujemy, to właśnie kilka EPG, teraz mam 4. Można je w łatwy sposób także zdobyć, podjeżdżając po prostu w takie jedno miejsce. Pokażę to w oddzielnym filmiku także. Także się nie martwcie o to. Czy dałoby się rozwalić to auto? 4 wybuchną od razu, może gwiazdka się nabije. Musimy nabić 6 gwiazdek, tak, żeby ten czołg tu w ogóle chciał przyjechać. Następnie go zdobyć i dojechać do garażu. Proste? Wydaje się proste. Także ważna sprawa. Dlaczego to miejsce? Dlatego, że tu jest taki, jak widzicie, nie wiem jak to nazwać, taki jakby murek ochronny, dzięki któremu oni nas nie mogą trafić, a my ich spokojnie trafiamy. Takie zbugowane miejsce trochę, ale przydatne do zdobycia tego czołgu właśnie. Ale wciąż nie mamy tej szóstej gwiazdki, no niedobrze. On ucieka. Nie wiem, co on chciał wykombinować. Ojej. Mam tylko nadzieję, że się zmieszczę w tych 10 minutach, ponieważ ten nieszczęsny Bandicam nie pozwala mi na nagrywanie dłuższych odcinków. Headshot, headshot. Tutaj drzewo. O. Się uratowało koleś. No ale no kiepsko idzie, kiepsko, naprawdę. Nie podoba mi się to. O, FBI od razu przyjechało, ja się tylko ruszyłem. <laughs> Aż dwa radiowozy. Także mamy kogo zabijać. O, w końcu. Szósta gwiazdka.
6 gwiazdek. Może się trochę ruszymy, bo widzę, nic się nie dzieje. O, jest czołg, jest czołg, także jest świetnie. Trzeba, aby zabić tych żołnierzy, którzy go strzegą, ponieważ w najprostszy sposób. I to ja wsiąść. I właśnie jesteśmy w czołgu już. A i żeby teraz tylko wyjechać. Udało się? Jeszcze nie, jeszcze się nie udało. O Jezu, dalej. No weźcie, weźcie, się udało. Wszyscy się o nas odbijają praktycznie. A matko. I w tym momencie tylko wystarczy dojechać do garażu i zwyczajnie zaparkować go, następnie wyjść, zapisać grę, ewentualnie pozbyć się gwiazdek, jeżeli chcemy przeżyć. Ważna sprawa także, jeżeli dojdziemy do tego garażu, nie może być tak, że tuż za nami wjedzie policja czy tam wojsko, ponieważ ten czołg zostanie nadzwyczajnie skonfiskowany. Musimy wjechać na czysto, bez żadnego udziału policji czy wojska. Nie wiem, czy w ogóle czołg jest zniszczalny w GTA Vice City. Chyba nie, ale nie mam pewności. O Jezu. Jedynym sposobem, jakim mogą nas zatrzymać, to właśnie, jakby to nazwać, przygwożdżenie nas do jakiegoś miejsca i po prostu wywalenie z tego czołgu nas. Najprościej mówiąc. Ten co, no nieźle. No ale żyje. Na przykład tak, że jeżeli sobie włączymy caps locka, to mamy misje policyjne nadzwyczajniej. Już w tym momencie to jest mi niepotrzebne, także wyłączam to. No i podjeżdżając do bandytów, czy tam przestępców, zwał jak zwał, wystarczy jedynie, o Jezu, strzelić z działa, no i po nich. To ważna sprawa, zbliżamy się do naszej willi. Tam sobie zaparkujemy w garażu i musimy tak to zrobić, żeby z nami nie pojechali. Nie wiem, czy mi się to uda, czy nie. Bo mam spory ogon tych czołgów na razie. Muszę dobrze wjechać, to ja... Świetnie, udało się chyba. No nie, nie. Nie, było tak pięknie, się zjebało. Ale utknęli, jest dobrze.
No i garażujemy. Jeszcze jakieś głupie auto tam miałem, niedobrze. Dobra. Wychodzimy, zamykamy garaż. I mamy czołg w taki łatwy sposób. Idziemy zapisać G. Tutaj są? What the fuck, nie wiedziałem, że tak mogą w ogóle. Zapisujemy G. No i czołg mamy. Także mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się. Cześć.